Ugotowane na twardo jajka kroimy na pół. Żółtka wrzucamy do pojemniczka od malaksera. Do żółtek dodajemy oczyszczone z ości sardynki z puszki, starty ser, pół łyżeczki soku z cytryny, tyle samo musztardy, majonez oraz koncentrat pomidorowy. Doprawiamy solą i pieprzem i miksujemy na jednolitą masę. Tak powstałą masą napełniamy połówki jajek. Dekorujemy pociętymi w paseczki kawałkami papryki konserwowej, natką pietruszki oraz kaparami. I gotowe! Smacznego!